Siema. Ważne jest, żeby w życiu mieć jakieś pasje, hobby, wychodzić czasami do ludzi, albo chociaż samemu na spacery, coś, co sprawia ci przyjemność, że jeżeli nawet jesteś w związku partnerskim, małżeńskim, żeby starać się mieć coś osobistego, co cię czasem wzmocni, gdy są jakieś problemy osobiste, rodzinne, da ci trochę otuchy, spokoju, wyciszy cię, zrelaksuje. To cię ubogaca, to ci pomaga ustabilizować sytuację danego dnia, szczególnie jak jest stresująca, trudna. Ty w pracy masz kiepski dzień, a w domu też często masz jakieś dodatkowe obowiązki, na przykład zajmujesz się dziećmi, albo nie masz ochoty na randkę danego dnia ze swoim partnerem, partnerką, mężem, żoną, to hobby, jakaś chwila przyjemności, niekoniecznie musi się to wiązać z jedzeniem, może to być na przykład przejażdżka twoim samochodem, który lubisz, rowerem, spacer w ulubionym miejscu, to da ci siłę, żeby pójść dalej, żeby wzmocnić też partnera, który też będzie do ciebie przychodził z różnymi sprawami, czy będzie przychodzić, zależy od płci, i po prostu być może będzie taka sytuacja, że będziecie mieć podobne zainteresowania z partnerem, partnerką, ale za to też jakąś cząstkę zostaw tylko dla siebie, żebyś miał czas na higienę psychiczną, na taką przerwę od codziennego życia. I uważaj, żeby się unikać wykorzystywania kogoś i siebie. Daj sobie przestrzeń, też daj przestrzeń innej osobie. Szczególnie jeśli zależy ci na poprawnych relacjach. Nie skamlaj o uwagę, o uczucia, o seks, o pieniądze. Staraj się być asertywny, wystarczalny prawie w pełni. Oczywiście nie uciekając do lasu przed ludźmi, ale po prostu staraj się być sobą i dyktuj też warunki. Nie godź się na wszystko. Staraj się być osobą, która wie, czego chce i ma prawo do swojego zdania.